Dzień dobry moi drodzy, witam was dzisiaj w grze PICO Topia. To jest demo, a tu macie cały samouczek, który jak pierwszy raz odpaliłem tę grę, tego nie było, ale chyba dużo osób stwierdziło, że nie wiemy, o co chodzi, to chłop, co tworzy tę grę, czy nie wiem, czy to jest jakieś studio, nie patrzyłem, dodali takie o, tutaj samouczek. No, gra jest taka o budowaniu, taka relaksacyjna giereczka o budowaniu, rozwijaniu, żeby było więcej, trzeba odblokować wtedy nowe budynki i no. Rozumiemy, rozumiemy. No to możemy lecieć z tematem. Będzie miło, będzie przyjemnie. I tutaj sobie budujemy. Chyba w ogóle muzyki nie ma w tej grze, więc może coś tam dodam w tle albo nie. Jakieś plumkanie tam dodam. Więc no najważniejsza rzecz, stawiamy tutaj taką wieżyczkę i musimy teraz do niej dostawiać wszystko, dobudowywać. To jest tylko tam takie o, na to nie patrzymy raczej. Nie wydaje mi się, żeby to było istotne. 7 to nie wiem, co to jest, że ja najwyżej doszedłem do 7 poziomu do tej pory. Może być. No ale o co chodzi w tej grze? Chodzi o to, że musimy tymi kartami rozbudowywać się dalej. Tylko jak zaraz się przekonamy, widzicie? Widzicie, prawda? A najgorsza rzecz w tej grze, zapomniałem. Jak już wybierzecie jakąś kartę, to już dupsko jest tak zwane i już nie ma zmiłuj. Już trzeba postawić. Więc możemy to tylko postawić przy tych 4 punkcikach, ale niestety ten campsite, czy takie obozowisko daje nam 2 ogniska. Jak jest czerwone, to jest złe. Czerwone to jest złe, moi drodzy. To jest prawda życiowa. Czerwone jest złe, zapamiętajcie sobie. Więc no musimy to postawić i dostajemy tutaj dwie takie rzeczy. Jeśli zapchamy sobie te wszystkie pola u góry, to przegrywamy. Znaczy albo zapchamy, albo +1. LH +1, czyli 6 rzeczy złych może być. Siódma rzecz zła już nam game over da. Więc musimy stawiać rzeczy, które nam, na przykład taki las zabiera jedno ognisko. Tak? Zielone, dobre. Rozumiemy. Więc stawiamy tutaj las i zabrało nam jedno ognisko. Rozumiemy? Rozumiemy. Dziękuję bardzo za uwagę, to jest cała gra. Można się rozejść. No dobra, więc no, trzeba to trzeba. No tak nie chcemy, bo tu będzie więcej. Tu będzie tylko jedno, bo 2 i 1 to jest 1, prawda? Tu się uczymy matematyki z Lutelem, chociaż wydaje mi się, że też takie budowanie w tę stronę to może być problematyczne. Dobra, grasslanda, czyli zwykłe trawy, to my możemy popuścić w tym kierunku. A my jak dojdziemy tym paskiem do góry, to odblokujemy jakąś nową kartę. Więc to też jest istotne moim skromnym zdaniem. O, tu możemy zrobić tak, że usuniemy te dwa obozowiska, cyk, level up, pola, jeziora, latarnia. Szczerze, latarnię już widziałem w grze, tego ani tego nie widziałem. Spróbujemy może jezioro. Oczywiście na razie go nie mamy, ale za chwilę nam gdzieś na pewno się trafi. Grasslandy, tak jak mówiłem, tu postaramy się ciągnąć. Jest jezioro. A najgorzej, że ja jeszcze go nigdy nie miałem, więc to muszę użyć. A jezioro to chyba działa jak las.
Okej, no to miło. Znaczy teraz to nam nic nie da, bo my nie mamy już tych ognisk. To nie jest tak, że my tam sobie dorzucamy czy coś. To nie przyda to się nam teraz w żaden sposób. Więc to jezioro to już równie dobrze możemy postawić gdziekolwiek. Aczkolwiek, gdziekolwiek. A już damy tu, co tam się będziemy przejmowali. No dobra, więc to jest postawione. Campsite'a. No tutaj wyjdziemy na... No ale dwa nam dadzą. Dobra, już zrobię to, to będziemy jedno ognisko mieli w lesie. I tu taki grassland teraz z tej strony pójdzie. Dobre. Lasy, campsite. No dobra, campsite'a. To znowu jedno pójdzie. No dobra, dajcie mi jedno level up. Piach albo dom. Dodamy sobie piach. Będziemy tu pustynię budowali. Dobra, więcej grasslandów. Tam możemy sobie grasslandować. Lejki. Akurat dwa. No dobra. Nam tutaj. To się ładnie zrównało. Campsite'y. Tam właśnie może nie. Może tam nie idźmy tą drogą. To tu to będzie jedno. Foresty, grasslandy. Dobra, tutaj chcemy jeszcze grasslandy. Mamy sandy, mamy piaski. Nie pieski, tylko piaski. Tylko że pieski, piaski wiosny nie czynią. To my tu zrobimy odnogę piaskową. Załóżmy to dwa słoneczka i to jest dupa. Słoneczka to już wiem, że kaktusami da się usuwać. Więc znamy sobie campsa. Tutaj nie. Tu się robi już. No to tu muszę. A mamy dwa, tu się robi ryzyczko, więc trzeba takim forestem usunąć to ryzyczko. No dwa nam stykną. No ale możemy tu. Dobra, zróbmy tak, to nam usuwa. Level up, koszary. O, to owieczki są potrzebne do trawki zwykłej, pustej. I piaski. No to wyjdziemy na zero. Dobra, tam wyszliśmy na... Bo te piaski też jak się łączą, to one no jakoś tam na siebie oddziałują dziwacznie. Anulują się nawzajem. No to więcej grasslandów chcemy bardziej w tym kierunku popchnąć. Więcej piasków. O, i tutaj już się, im więcej piasków, tym lepiej dla nas. Cyk, i się jedno usunęło. Dobra. Grasslandy tu. Campsite, no nie mamy, więc tak lepiej się tak rozwijać, że tutaj takie rzeczy, tu takie rzeczy, bo to aż tak za bardzo się ze sobą nie łączy, mi się wydaje. No tu na pewno nie.
Tu muszę niestety. To jeden nam poszedł. Grasslandy. To wyjdziemy na plus. Ale może... Dobra, dam tutaj, to wyjdziemy i tak na plus. O, i kolejny watchtower mogę postawić gdzieś osobno, ale w kręgu wodnym, nazwijmy to. No damy tu. Załóżmy. Campsite, Lake, Forest. No dobra. Spróbujmy jeszcze campsite'a. Tu nie. Tu będą dwa do góry. Dobra, spróbujmy. I teraz takim forestem tutaj dałbym radę 3 usunąć akurat, więc się zrównuje. Sandy pchniemy. Pchniemy tu sandy. Nie, nie mogę tam już. Ojejku. Ojejku, jejku. No dobra. Tartak. To pewnie lasy by chciał, co nie? O, są szybki. Są szybki. Szybki, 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 szybki. Tu mogą być jedne szybki. Czy to tutaj jakieś zwierzątka. Lumbermile, lumbermile. A, tu się wyrówna. No ale może wepchnę tam, żeby to się zrobiło. Więcej sandów. Tu zrobimy. Grasslandy. No to tutaj dam. A foresty? A może być czerwone od tego jakoś? Kurczę, teraz to już się nie dowiemy raczej. Już jest wszystko miło i przyjemnie. A tu dam foresty. Lumbermile. Tu możemy, to się wyrówna. I tu jedno. I co wtedy się stanie? Będzie koniec. GG. Uwaga. Nie, dostaliśmy jakiś bonusowy punkt za to, że tu skończone jest? Czy tu już nie mogę budować może? A ja tu już nie. Nie, chyba mogę, zawsze było. <laughs> Nie, nie było, bo już nie świeci się. Chociaż? Czekajcie, to tylko na próbę, bo... Nie, no mogę tu budować dalej. Lumbermile. A, to już chyba nie daje bonusów. Już nie daje bonusów chyba o to. A, tak by się świeci, że ej, nie ma tego. No dobra. Czyli trzeba to już wtedy iść w takim wypadku, w takie miejsce. A jakbyśmy to połączyli? O, tutaj ten, a tu ten. A nie mogę tak, bo to musi być tu. No dobra, ale co później z łączeniem? Dobra, dam to bardziej w to miejsce. I tu taki forest. To utnie jedno z drugim. No to tu taki grassland, kurczę, to jednak inaczej mogłem postawić. No bo tu... Grasslandy pociągniemy może w tym kierunku.
No tu możemy tak. Dobra. Piramidy, domy, młyny. To może domy sobie odblokujmy. Foresty. Kurczę. Kurczę, kurczę, to tam damy sobie forest. A co dom chce? Uuu, dom. Okej. No dobra. To nam zabierze za drewno. Tak szczerze, tym lejkiem może byśmy się pociągnęli gdzieś tutaj. Tak bardziej grasslandy bym chciał wyciągnąć w tym kierunku. I tu mogę, nic się nie stanie. A tu nie mogę budować. A, to nie można łączyć jednak chyba. Tu normalnie nie mogę zbudować. A, szkoda. Czemu nie mogę łączyć? Co to za głupota? A dobrze, takie wysepki tworzymy koślawe. Fiu, fiu, fiu. To tutaj najbardziej. To będzie tylko jedno. To szkoda. To szybki tu. Z szybkami. To się wyrówna. Domy i piaski i lumbermile. Dobra, myślę, jeden dom. To git, ale się nam no te lumbermile będą pojawiały teraz. Dajmy tu. Lumbermile. No to się wyrówna, a ludziki nam wskoczą. No szkoda, no, szkoda, szkoda. No dobra, damy tu. To się wyrównało, no to zaraz będzie dupsko tak zwane. A my nie lubimy dupska. Musimy iść tak. No lake to nam usunie tylko o jedną rzecz, ale już lepszej. A, że to tu. Dobra, usunęło nam jedno. No grassland to... Tutaj coś zrobi z domkami? Nic nie zrobi z domkami. Tam sobie damy grasslanda. Tutaj, no to wyjdziemy na plus, tylko że ludziki. Foresty. Możemy tak jeszcze usunąć. Muszę tutaj to dać. No dobra, usuńmy. Campsite'y. A, campsite'y. Tam to nie. Tu nie mogę. Tu nie mogę już budować. A tu mogę. A, czyli to jest koniec mapy. To tu by się, no tak, tam by się wcisnęło. To wyjdziemy na nieciekawy... No tu muszę, to będzie jeden. Lake. Co by wziąć?
Szybki. Może szybki tu. Ajajajajaj, co wy z tymi lumbermillami chcecie? No i ten sand, ja go tu trzymam cały czas, bo tak nie za bardzo, no aj, wziąłem go teraz, wspomniałem już, że nie wolno brać. I teraz musimy jak najmniej. To tu by były dwa słoneczka. Tu trzy, tu trzy, tu za dużo. Trzy, trzy. Zgłupy. Czemu ja nie mogę anulować, no? Trzy, dupa, dupa, trzy, no dwa. Ale to jesteśmy już blisko śmierci. A, musimy jakoś to jedno obozowisko usunąć. Nie ma gdzie. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Dobra. To się wyrówna, jak tutaj damy. Dobra. Grassland to nam nic nie da. Ale weźmy grassland na bezpiecznie. Może tu. Campsite. Ajajuj. Ajajuj, ajajaj. Dobra, szybki. Level up. Kaktusy. No, obecnie to mogłyby się przydać nam kaktusy. Dobra, piaski tu się dalej wyrównują, ale tu już będzie na plus. To bierzemy, jedno się usunęło. No ludzi to my domami tylko usuniemy, nie? Czy campsite daje ludzi? A nie, campsite daje nam minus ludzi. Kurczę. To tu wyjdziemy na no, w miarę plus. Kaktusy, no to nam usuną. Dobra. Ha, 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 ha. Grasslandy jeszcze tu możemy wciskać. Szybki tu możemy wciskać. Kaktusy teraz może nie. Lejki, żeby usunąć obozowiska. Tego lumbermilla trzymam, bo już tak nie za bardzo wiem, co z nim zrobić. A tu usuniemy obozowisko. Tu przyszły lasy. No bo ten lumbermille, on nam tych ludzi ciągle kradnie. No tu najlepiej, bo wyjdziemy na plus tylko ludziki. Tu wyjdziemy na zero i ludziki. No mamy trzech ludzików. I domy. Teraz chyba muszę domy, nie?
Dwa domy. Znaczy trzy, o, trzy ludziki. Trzy ludziki to najlepsze, co można zrobić w naszym życiu. I to się zamienia w jedną kłodę. Ludzie zamieniający się w kłodę. Dobra, tutaj na plus. To kaktusy. To tutaj dużo kaktusów sobie nastawiamy. Campsite, foresty, lejki. To forest nam usunie. Tak. Tam możemy. Dobra, to tu mogę. Jesteśmy czyści. Campsite może. Tutaj to będzie jedna rzecz. To nam nie robi aż tak. Grassland tu. No teraz nie wiem, no bo ani nie ma potrzeby, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Chociaż pewnie, nie wiem. Dobra, dobra, nie patrzę. Pewnie trzeba też więcej się punktów dostanie, jak w odpowiednie miejsce się pewnie wciśnie. W ogóle na to nie patrzę, czy jakoś tam mocniej rośnie, jak tu postawię, albo jakbym tu postawił, może by inaczej urosło. No jest trudno już, stawiam po swojemu. Tutaj co się dzieje? Aha, zabierze mi to, a do to. No dobra, przynajmniej wcisnę. Oj, to malutko dostałem punkcików za to. To grasslandy tu i to nam usunie i mamy kolejny poziom. Wieża. Dobra, sprawdźmy, co robi wieża. Idzie dość dynamicznie, jak na moje umiejętności grania w takie gry. A to tylko oznacza, że no to źle świadczy o grze w takim wypadku. Dobra, tu postawimy. Nie, tu już się trochę rozszerza. Hausy, hausy, kaktusy. Dobra, daj tam mi kaktusa. Daj tam mi sanda. Lumbermilla chcemy? Czy doma? Dobra, dajcie mi lumbermilla. No tak, no lumbermill to chodzi o to, że on bierze pracowników, nie? Tam jeden pracownik. To teraz mogę dać dom. Fiu, fiu. Dobra, to jedno to. Grasslandzik tam. A, wrzućmy sobie. Jest kolejny watchtower. Kaktusy nam to usuną. Watchtower, no to tak tutaj bardziej. Czyli ustalamy, że nie da się łączyć. Zawsze musi być tam trochę przerwy. Może bardziej na tę stronę pójdziemy. Lumber mill. Lumber mill. Lumber mill, lumber mill. Dobra, idź tu lumber mill. Campsite, lake, szybki. Lake. Campsite. No może tu już damy campsite'a. Piachy to tu możemy sobie dać jeszcze, no bo tu i tak musimy to dokończyć. Towery i lejki. To może lejka, ale tu tylko jedno na razie usuniemy. No, zaryzykujmy towera. Daje mieczyki, zabiera ludziki. Daje mieczyki, zabiera ludziki. Tu mieczyk za mieczyk i daje ludzika. Znaczy To wszędzie to samo ostatecznie będzie. No to jest mieczyk za mieczyk i ludzik. Dobra, to tutaj idzie towera. To może forest. Tu jeszcze zróbmy. Shipy, lumbery, lejki. Tu rozumiem nic. Dobra, no zróbmy tak. Campsite, campsite. Już chyba nie ma sensu. To tu już raczej campsite, żeby się wyrównywało. Domy, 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 domy. No tu musimy... Dobra, dajmy tu, to się zamieni. To taki lamberek się wyrówna i da nam człowieczka. A, to się wyrówna, nie usunie go polu. No tak, bywa i tak w życiu. Dobra, tu jeszcze wciśniemy grasslandy, żeby to zakończyć. To tutaj dajcie szybki. Już tylko jedna rzecz. O, level up. To co, piramidy, duże domy, latarnie? Może piramidy. Foresty, kaktusy. No tu jedna rzecz, to dajcie tu kaktusy i to już jest druga rzecz zakończona. Dostajemy jakieś więcej punktów za to, czy coś, że kończymy? Tak. No wszystko fajnie, ale po cóż to? Po cóż to kończyć? Piramidy piramidami, to sobie można poczekać na razie. Foresty i lejki, foresty i lejki, foresty i lejki, no foresty. A, foresty dają nam tutaj mieczyka jakby. Na razie tam możemy dać. Grasslandy rozwińmy w tym kierunku. Uhuhu, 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 uhuhu. Mogę jeszcze tu? Mogę jeszcze... Znaczy... Mogę, ale... No nie, w sumie kary żadnej nie ma za to. Lumber mile. To się zrówna nam tylko. I ludziki. Mhm. Dobra, sandy. Bo jak coś ci nie pasuje, to sobie możesz tutaj dać, no bo to nic nie zmienia ostatecznie. A nie, to daje już minus po prostu. Dobra, tak to było. Ale te shipy nic nie robiły złego. No to tu musimy... A, ojej, to musimy iść... Musimy iść w tym kierunku i znowu jesteśmy o krok od śmierci. Co tu mogę łatwo usunąć? W sumie nic. W sensie, no nie wiem, co mi piramida da. A, dobra, piramida nas uratuje. Szybki to nie chcę, campsite'y to nas zabiją. No.
Tu, nie, to 3 za 1. A, tu 3 za 2 to lepiej. To wejdzie tylko 1. Domy. To dużo złych rzeczy. Tu chyba najlepiej. No to tylko jeden człowieczek. No, zamienił się w ten. Szybki, lejki. A, to tak człowieczków można też dostać za lejki. No dobra. O, za lajki? Można dostać człowieczka? Piramida obok piramidy może być? A to tak może być, ale... Aj, nie chciałem Lumbermilla kliknąć, mówiąc szczerze. Bo już tego nie uratuj. O, tutaj, no dobra, to się jeden człowieczek nam ostał. Foresty, sandy, to tutaj sandy, towery. O, ma trudno. Ludziki, foresty tu, grasslandy tu. Kaktusy to tam niech sobie kaktusią się. Towery to mogą poczekać, chociaż no już tu nic nie... Nie, Lake jeszcze dawał ludzi, nie? Jakoś takoś. Tutaj dostamy dwóch ludzi, gdzieś damy radę? Tu. Tylko. O, dobra, to zamieniliśmy. A towery to już tylko same frajery. Fiu, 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 fiu. Dobra, dajcie to. House'y. No to się zrównamy. Tutaj usuniemy, ale dodamy. Gdzie tu jest? O, tutaj, nie, tu dużo czerwonego. A mimo wszystko najlepiej jest tu. Podmianka nastąpiła. I taki lumber mill by teraz mógł gdzieś wskoczyć. A tu będzie podmianka znowu. Czy tak podmiankujemy się? Ale to chociaż usuniemy. Level up. Może jakieś pola możemy zrobić. Lejki przy domach dawały ludzi, nie? Tutaj jeden człowiek, ale jeden człowieczek tylko. No ale dobra, jeden człowieczek to zawsze coś. I co dają pola? W dobrym miejscu nic nie dają, w złym zabierają ludzi. Okej, no bo jeszcze te młyny można było, czy coś. Taki campsite.
Psi, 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 psi. Dobra, dam tu. Zaraz to lejkiem załatwimy. Dobra. Szczerze, to nie wiem. Idzie całkiem miło i przyjemnie. No, te pola tak się łączą ze sobą, nic nie dając sobie nawzajem. Domy. Dobra, dajcie tu. Nie mamy jakiegoś lumbermilla, no nie mamy. Mamy za to foresty. A, tam możemy w sumie tak. A przecież forestem to możemy. Lejki, lumbermille, shipy. To lejka tu. Towery. Gdzie tu dać towery? Tam, no to jakieś ludziki. I się pojawił kolejny watchtower. Shipki. No, można tutaj wrzucić. Kaktusy można wrzucić tutaj. I jakiegoś foresta, bo to tam ludziki, to raczej nie mamy szans na ludzików. Nie wiem, tam możemy wrzucić. No i tu już jest zrobione. I kolejny watchtower. Nie wiem, no za bardzo już... No gramy już te prawie pół godziny. Czy jest sens grać dalej? Myślałem, że się będzie robiło coraz trudniej, ale w zasadzie to ta gra trudna nie jest. Idziemy cały czas do przodu. A jak już ogarniesz, o co chodzi w tej grze, no to jest strasznie łatwa. Jakiegoś takiego challenge'a tu by brakuje, żeby... No... Nie wiem, no nie czuję tego, żeby było coraz trudniej. Bo to nawet nie jest tak, że mapa się, ona się powiększa ostatecznie, nie? Więc no taka trudność, że o, nie możecie budować, jak się łączą wyspy, nie możecie łączyć wysp, ale no to tyle. Więc no mogę grać dalej, ale czy jest sens, to nie wiem. Więc uznajmy, że na dzisiaj sobie zakończymy przygody z tą przedziwną grą. Nie powiem, że było źle. Bo ja tam lubię takie gry logiczne, nazwijmy to, ale brakuje tu jakiegoś wyzwania większego, bo tak, no, tak sobie biegasz, znaczy biegasz, klikasz po prostu i tak biegasz w sensie, że tak do przodu idziesz cały czas, klikasz, klikasz, klikasz i nie czuć tutaj jakiegoś większego wyzwania na razie przynajmniej w tym demie. Więc uznam, że to by było na tyle. Jeśli ten materiał wam się spodobał, nie zapomnijcie go ocenić oraz skomentować. Ode mnie to tyle. Trzymajcie się!